Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Dzisiaj jesteśmy na rowerku, jak zwykle, i znowu sami jesteśmy. I ogółem widzowie to jedziemy pod bar, bo pogoda się zepsuła. No jeszcze a propos pogody, to ja wcześniej, jak była ładna pogoda, świeciło słoneczko, to zakręciłem bara z treningówki. Dzień dobry. Zakręciłem, wywaliłem się, ale zakręciłem. No i nie wiem, czy na filmie będę kręcił jeszcze. I ogółem jeszcze... O. I ogółem jeszcze... Co? No, pisaliście, żebym nie nagrywał, jak się rozgrzewam, tylko na przykład jak skaczę na hopach od razu. Ogólnie to bym nagrał, tak jak widzicie, no pogoda nie dopisuje. I też sam jeżdżę, więc za bardzo na hopach tak średnio by było. No więc nie wiem, jak ktoś wyjdzie, najprawdopodobniej już w następnym odcinku, bo w następnym odcinku ma być ciepło już, to wtedy właśnie tak zrobimy, że już nie nagram, jak się rozgrzewam, a my będziemy widzieć się pod barem. Widzowie, zaraz podjedziemy pod bar sobie, bo tam aktualnie sobie jakiś... O, ktoś tam jest sobie, to nie będę przeszkadzał. Więc robimy sobie tutaj fake bara od razu. Się już trochę rozgrzałem. Cyk. Nie, no jakoś dziwnie się, w sensie wywaliłem się wcześniej, jak to bara kręciłem z treningówki. I ten. I mnie noga teraz boli. Strasznie, tak troszeczkę. <laughs> Tak dziwnie. Dobra, jeszcze raz fake bara. Dobra, git. Czekajcie, sam bar spin teraz. No. Ty. Jeszcze raz. Widzowie, co to? Aj. Ja jakoś dzisiaj dziwnie. Dobra. Dwa bar spinki sobie próbujemy. Czekajcie. Cyk, cyk. No i zaraz będzie padać chyba znowu. Tą chmury idą. Ja widzę, ale jakoś dziwnie się czuję dzisiaj, serio. Dobra. Dwa bar spinki. Czekajcie.
O, git. No i jak teraz przestał wiać, to jeszcze raz robimy pull-up bar spina. I no pull-up bara i zrobimy sobie kółko na wheelie. Także o, już lepiej. Dobra, robimy sobie kółeczko na wheelie. Ty, jeszcze raz. No i git. I sobie jeszcze tam pojedziemy. O. No i w sumie to mogę 1.8 zrobić. Teraz tu i pojedziemy sobie pod Starogminę już. I pod Starogminę sobie pojeździmy. Tak więcej. O. No i git, o. I linkę przekręciłem. Dobra. Więc widzę, widzimy się pod Starą Gminą. Najprawdopodobniej. W sensie, no, pod Starą Gminą. Dobra, dojeżdżałem sobie pod Starą Gminę. I widzę, przy okazji jak czekamy na jak to auto, aż to auto tam przyjedzie, to zakręcimy sobie bara. No. I się cofniemy, to od razu 1.8 sobie zrobimy. Ty, gdzie to ma znaczek z tyłu? Dobra. To auto jedzie daleko, ale chyba zdążę już zakręcić. Zdążyłem, ale trochę krzywo. Więc widzę, porobimy sobie tak parę razy 1.8, jakieś barę z hopa i pewnie na działkę pojedziemy. Na działce dzisiaj więcej posiedzimy. Pewnie. Więc czekamy, aż to auto przejedzie i robimy sobie w klipkach 1.8.
Dobra, robimy ostatnie 1.8 i bary z hopa sobie porobimy. Nie miałem ogólnie bara z treningówki zakręcił i raczej zakręcę, tylko GoPro się boję. No. O, też mnie ta noga boli trochę, jak robię coś. Dobra, porobimy sobie parę bar spinów z hopa i będziemy już jechać w stronę działki. No i git, bar z hopa wyszedł. To widzę, robimy takie ostatnie 1.8 jeszcze i idziemy na działkę. Dobra, jedziemy na działkę. A i widzę, zanim jeszcze na działkę, powiedziałem też, że tu 1.8 sobie zrobimy. I no, trochę krzywo było, ale dobra. I tutaj patrzcie. Bar do pobera. No. Jeszcze jedno szybko 1.8 i na działce już się widzimy. Dobra, widzimy się na działce. Widzowie, dojeżdżamy na działkę. I zastanawiam się, czy to bar spin od razu próbować tej treningówki, czy poczekać. No ogólnie to kąt na treningówce się strasznie zmienił. No jest mniejszy. No ale da się skakać, lata się fajnie. No i tu są ślady po tym, jak zakręciłem bara. Tak troszeczkę mnie pomotało tutaj. No ale lądowanie takie miękkie jest fajne. No. No i nie wiem, widzę, na razie skoczymy. Pokażę wam, bo chyba pierwszy raz na filmie będę skakać tę treningówkę. Więc skoczymy sobie ją. Pokażę wam zresztą, jak to się fajnie lata. Spoko. No i chyba robimy tego bara. No i odpocznę. Później potem bar spinam, bo pewnie się wywalę. No i później jeszcze jakieś triczki. Kickera raczej nie będę odkrywać. Widzę, lecimy sobie tak jak... No, w sumie, no lecimy sobie. Tutaj korba.
O. Fajnie jest. Jeszcze ja tam mogłem mocniejsze to korbę dać. Tylko jak ja kręcę bara, to ja ogółem troszeczkę wolniej jadę. Nawet bardzo. No i widzę, teraz się nastawię, że zakręci to bara. I my pewnie widzimy się za chwilę, jak już się zdecyduję, żeby go zakręcić. Dobra, widzę, zaraz będziemy lecieć i mamy gościa. Jojo. <laughs> Nie wiem, no szczerze zakręciłem ten pierwszy raz i z tego bara kręciłem jakoś, nie wiem, godzinę temu, czy dwie i teraz boję się. Ale postaram się zakręcić. Jak nie zakręcę, to trudno, w sensie trudno, będę próbował zakręcić. <sighs> Widzę, czekajcie chwilę. Dobra, widzę, trudno, trzeba polecieć, trzeba spróbować. Także, dobra, widzę, lecimy. I teraz tak szybko skoczę sera, złapię siodełko i za drugim razem już kręcimy, tak, wiecie, tak szybko. Czekajcie. Czyli tak, tak. Ojeju. Dobra. Troszeczkę wolniej i git. Dobra, widzę, lecimy i próbuję to zakręcić, no. Nie. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Widzowie, jakby to powiedzieć, spróbowałem, tak. Może jeszcze raz spróbuję, zobaczę. Ojej. Dobra. Widzicie, spróbowałem. To najważniejsze, że próbuję i że może w końcu mi wyjdzie. Ale dobra, widzę, widzimy się za chwileczkę, tutaj pograbię troszeczkę i zaraz będziemy robić inne triczki i nie wiem, może jeszcze jednego barspinka dzisiaj zakręcę. W sensie to był pół bar bardziej. No ale wiecie, krok po kroku do przodu, tak? No, więc widzimy się za chwileczkę, jak to zagrabię. Tak trochę. Czekajcie, bo tu mi ten...
O. No i ogólnie to też w sumie może być przez to, bo wylądowałem o tak o dziwnie. Też mnie zniosło trochę, ale dobra. Więc widzowie, my widzimy się za chwileczkę. Czekajcie. Kurde, będzie trzeba dosypać w tamtym miejscu. Dobra. Widzimy się za chwilkę. No i widzowie, zagrabiłem tutaj tak troszeczkę. Całego lądowania nie grabiłem. I powybierałem kamienie, stąd mniej więcej. Co tu były, co pograbiłem. No i kąt był na początku tak, jak tu widzicie. Ale zrobił się taki, ja też klepałem i tak dalej, wszystko robiłem, starałem się, żeby był jak największy, ale taki musi być, niestety. Ale nie jest najgorszy taki kąt, szczerze. Dobra, więc my widzimy się, jak zaraz będziemy jakiegoś triczka tutaj sklejać. Dobra, widzę, więc my teraz <laughs> sobie robimy jakiegoś tire tapa. Zobaczymy, czy wyjdzie. Więc tak, lecimy i sklejamy. Nie, dobra. Widzowie, jednak jeszcze raz próbujemy, bo coś nie pykło, tak? Ja też jeszcze tak się trzęsę troszeczkę po tym barspinie. Myślałem, że się wywalę trochę mocniej. Więc robimy to tire tapa. Dobra, było. Ale to było tak upośledzone, że ja jeszcze raz chcę spróbować. Dobra, niech będzie. Nie wiem, ja ten, nie wiem. Ogólnie jak na tej treningówce robię trochę większy kąt, to nawet jak to uklepię, nie wiem jak mocno, to i tak jak po tym pojeżdżę, to i tak ten kąt się cały czas niszczy. No i ogółem przestałem tam naprawiać ten kąt i on został taki, jaki teraz jest. No niby da się latać, ale przydałby się troszeczkę większy, no nie będę ukrywał. Dobra, jeszcze raz próbujemy to tire tapa zrobić.
Dobra, już lepiej. Nie wiem, mogę dać w sumie mocniejszą tą korbę, to wyżej polecę, ale dobra. Nie wiem, widzę tobogana, to zaraz spróbujemy. Ja chcę spróbować X-upa zrobić tutaj. Więc spróbujemy zrobić X-upa. I nie wiem, coś jeszcze poskaczemy i ogółem zaraz już niestety będziemy kończyć. Taki troszeczkę krótszy film. Bo nie wiem, boli mnie trochę tutaj, ale w tam Dżudżu się zabawię w krzaku. Dobra, więc lecimy i próbujemy zrobić X-upa. Czekajcie, tak, lecę i X-up. Próbujemy. Nie, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra, git. No widzę, jak dam troszeczkę mocniejszą korbę, to polecę wyżej faktycznie. Teraz na tym X-upie przetestowałem i no i też fajnie, więc nie wiem, jak się rozpędzę, to etapa mogę jeszcze poprawić. Ale już dobra, stawmy to i no nie wiem. Skoczymy chyba to gapa, tylko to taczkę odsunę. No i ogółem też jak ja robię tego barspina, to jadę strasznie wolno. No i też tak troszkę nisko lecę, ale ważne, że kręcę, tak? No ten kąt nie jest, no zobaczcie, jak chcę. Nie wiem, no zaraz najwyżej go poprawię. Dobra, więc widzimy się, jak będę tego gapika skakał. No w sumie tu ją postawimy. Widzowie, lecimy czarnego gapa i jeszcze możliwe, że spróbuję poprawić to barspina, bo ja go zrobiłem upośledzenie, bo sobie zacząłem na GoPro i będziemy jechać już, bo wieje trochę, no i też zaraz może padać, bo wszędzie ciemne chmury są. Także lecimy to gapa i spróbuję poprawić to barspina zaraz. A! Widzowie, nie, dobra, jeszcze raz szybko, bo tak. Nie no, wieje w tamtą stronę i mnie zwalnia, prędkości nie miałem. Dobra, jeszcze raz lecimy. Dobra, lepiej. To se stłumimy. O. Dobra. Widzę, więc spróbuję poprawić to barspina i zobaczymy, może coś jeszcze skoczę. Także widzimy się za chwileczkę, jak postaram się nastawić do tego barspina.
Nie, widzowie, dobra. Jeszcze raz próbujemy. Mam nadzieję, że poprawię to barspina ze wcześniej. A też zobaczcie, jak w sumie trochę ciemno się już zrobiło przez te wszystkie chmury. Dobra, widzimy się za chwileczkę, jak postaram się zakręcić, bo jakoś siuniam. Dobra, widzę, ja już dziękuję wam za oglądanie. Postaram się teraz to zakręcić, bo no, zbiera się coś tam już. No ma padać ogółem. Także widzimy się za chwileczkę. Ajdź. Nie wiem, widzowie, już chyba na dzisiaj koniec, no. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie i postaram się ogółem to barspina poprawić, nauczyć się go. No i co, widzowie, cześć.